Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Martyna Cichoń, jestem dietetykiem klinicznym i dzisiaj chciałabym Państwu w kilku słowach opowiedzieć o najważniejszych zasadach, jeżeli chodzi o żywienie osób starszych, na co powinniśmy zwracać uwagę, czego unikać, a przy okazji zrobię dla Państwa trzy proste rzeczy, trzy krótkie, takie proste dania, z których będą Państwo, mam nadzieję, mogli skorzystać, które mogą fajnie urozmaicić jadłospis. Nie są skomplikowane, nie wymagają dużo czasu, dużo nakładu energii, więc myślę, że to będzie dla Państwa fajna, fajna propozycja. Zrobimy sobie koktajl na bazie mleczka kokosowego i malin. Zrobimy sobie fajną pastę taką kremową na bazie serka i suszonych pomidorów, a na koniec sałateczkę, która też nie będzie skomplikowana, a myślę, że wyjdzie bardzo smacznie. Do przygotowania koktajlu będą Państwo potrzebowali mleczko kokosowe, malinki mogą być mrożone, mogą być świeże, banan i wiórki kokosowe jako element dekoracji. Przygotowanie koktajlu jest bardzo proste. Można zaangażować do tego najbliższych dzieci yy, bądź kogoś starszego. Wystarczy obrać banana, pokroić go w kawałeczki. Wrzucamy do malinek, dodajemy mleczko kokosowe i po prostu wszystko razem musimy zblendować. I nasz koktajl jest już prawie gotowy. Fajnie, żeby go jakoś fajnie przystroić, bo wiadomo, że jemy też oczami, więc jak coś wygląda bardziej kolorowo, to jest dużo smaczniejsze. Ja polecam do tego wiórki kokosowe, które będą fajnym dodatkiem i fajnie nam uzupełnią. I pierwsze danie mamy gotowe. To jest bardzo proste, bardzo szybkie. Myślę, że fajnie Państwu się sprawdzi.
Kolejnym daniem, które chciałabym dla Państwa przygotować, będzie pasta. Przygotujemy ją na bazie twarożku, suszonych pomidorów, świeżej bazylii z odrobiną pestek słonecznika. W międzyczasie chciałabym Państwu troszeczkę opowiedzieć na temat zdrowego żywienia, na co powinniśmy najbardziej zwrócić uwagę. Najważniejszym elementem jest to, że musimy pamiętać o tym, że posiłki mają być dla nas. Jemy po to, żeby dostarczyć sobie wszystkich najważniejszych składników odżywczych, ale też, żeby zadbać o to, żeby w naszym organizmie niczego nie zabrakło. Nasza dieta powinna być dietą prostą, ale jednocześnie urozmaiconą. Posiłki, które jadamy, powinny być przygotowywane w sposób jak najmniej y, z dodatkami sztucznymi, tak? Czyli powinniśmy starać się unikać dodatków chemii, y, sztucznych konserwantów, y, bo im mniej tego pojawi się w naszej żywności, tym będzie to dla nas zdrowsze. Nasza dieta powinna się składać z czterech, pięciu posiłków dziennie, ale wiadomo, że nie każdy jest w stanie to przygotować, więc jeżeli będą to trzy posiłki, ale będą przygotowane w prawidłowy sposób, to to też nam wystarczy, żeby pokryć nasze zapotrzebowanie dzienne. Musimy pamiętać o tym, że posiłki powinny być spożywane regularnie. To jest bardzo ważne z punktu widzenia zdrowotnego, ponieważ w ten sposób jesteśmy w stanie przyzwyczaić nasz organizm do tego, aby on prawidłowo wszystko trawił. W posiłkach powinniśmy skupiać się na tym, żeby znalazło się coś, co będzie źródłem pełnowartościowego białka, czyli coś, co dostarczy nam składników odżywczych typu mięso, typu ryby, nabiał, nasiona roślin strączkowych, które też są bardzo dobrym źródłem białka. Mogą to być też produkty nabiałowe. Wszystko to będzie nam potrzebne do tego, aby nasz organizm posiadał odpowiednią ilość białka w codziennej diecie. Oprócz białka musimy pamiętać też, że w naszych posiłkach powinny pojawić się węglowodany. Jeżeli chodzi o węglowodany, to zależy nam przede wszystkim na tym, żeby w naszych posiłkach pojawiały się węglowodany złożone. Yy, mamy łatwy podział na węglowodany proste i złożone, ale przede wszystkim chodzi o to, żeby w naszych posiłkach pojawiły się te węglowodany, które dostarczą nam energii. Yy, wiadomo, że wszystko zależy od tego, jaka jest indywidualna tolerancja każdego z nas. Są choroby, które pewne elementy z diety nam wykluczają. Nie możemy spożywać dużych ilości błonnika pokarmowego, musimy ograniczyć ilość cukrów prostych na przykład. Dlatego to, co wszystko musi być dostosowane indywidualnie do każdego z nas.
Możemy też pobawić się, jeżeli chodzi o formę przygotowywania posiłków, bo tak jak Państwo widzą, ta pasta może zostać w takiej formie, ale przygotuję też jakby formę alternatywną za chwileczkę, żeby Państwo widzieli, jak to wszystko można przygotować. To będzie forma pasty dla osoby, która spokojnie może wszystko zjeść, nie ma problemów z gryzieniem, z połykaniem, z, z jedzeniem wszystkich pokarmów. Ale jeżeli mamy do czynienia z osobą starszą bądź osobą, która nie może gryźć, przełykać, ma problemy z tym, to taką pastę możemy zmodyfikować, wystarczy ją po prostu zblendować. I za chwileczkę Państwu pokażę, jak ona będzie wyglądała w tej formie zmienionej. Czyli po prostu tą formę, którą mamy, blendujemy. Ok. Pasta ma teraz troszeczkę inną formę, ale nadal te same substancje odżywcze, ponieważ nie zmieniliśmy w niej nic poza konsystencją. No i zmienił nam się kolor. Myślę, że to może być fajna alternatywa do takiej zwykłej pasty, bądź też do zwykłego twarożku, a bardzo fajnie sprawdzi się jako dodatek do śniadań. Zawsze proponuję przyozdobić ją odrobiną jakichś świeżych, kolorowych warzywek bądź ziół. I mamy kanapeczki, które są troszeczkę inne niż zwykłe kanapki z twarożkiem, a dużo zdrowsze. Z punktu widzenia dietetycznego dużo bardziej odżywcze dla osób starszych bądź dla osób chorych. Trzecią potrawą, którą przygotuję dla Państwa, będzie bardzo prosta, mało skomplikowana sałatka na bazie. Musimy mieć jakieś zielone warzywko typu sałata, szpinak, rukola. Fajnie by było, żeby była mozzarella, suszone pomidorki i zrobimy sobie do tego dressing z miodu, oliwy i musztardy. Jeżeli chodzi o żywienie, to musimy pamiętać też o tym, żeby w posiłkach wszystko było fajnie zbilansowane. Czyli każdy posiłek powinien zawierać w sobie źródło białka, tego pełnowartościowego najlepiej. Do tego powinniśmy mieć element węglowodanowy. Fajnie by było, gdyby mogły to być węglowodany złożone, ale wiadomo, że nie zawsze tak jest. Dlatego musimy pamiętać, żeby po prostu znaleźć w tym dodatek węglowodanowy, który będzie bardzo dobrym źródłem energii dla naszego organizmu.
Fajnie, gdyby wybrać y, ziemniaki, makaron, kaszę, ryż, zapomniane rzeczy dla nas, bardzo rzadko stosowane, a można je bardzo fajnie wykorzystać w różnego rodzaju posiłkach. Zrobić jakąś zupę z dodatkiem kaszy, sałatkę, potrawkę, gulasz. To są bardzo fajne posiłki, które też wbrew pozorom nie wymagają dużo pracy, a będą fajnie zbilansowane odżywczo. I musimy pamiętać też o tym, żeby w każdym naszym posiłku znalazło się źródło tłuszczu. Musimy wiedzieć też to, że tłuszcz nie jest składnikiem odżywczym, który jest zły i którego powinniśmy unikać w codziennej diecie, ale dobrej jakości tłuszcze są właśnie bardzo korzystne dla naszego zdrowia. Chodzi tutaj przede wszystkim o kwasy tłuszczowe omega trzy, które znajdziemy w codziennych produktach typu olej rzepakowy, oliwa z oliwek, awokado. A musimy unikać tłuszczów nasyconych, które niestety dla naszego zdrowia korzystne nie będą. Natomiast tłuszcze są bardzo ważne pod kątem przede wszystkim tego, że umożliwiają nam wchłanianie witamin rozpuszczalnych w tłuszczach, czyli tak zwanego A D K U, witaminy A, D, E i K. Bez nich dojdzie do niedoborów i zaburzenia podstawowych procesów metabolicznych. Ale to nie tylko te cztery witaminy, bo każdy inny składnik odżywczy, który będzie w niedostatecznej ilości w naszej diecie, doprowadzi do niedoborów, które w dłuższej perspektywie czasu mogą mieć negatywne skutki dla naszego zdrowia. Yy, wiadomo, że każdy pacjent, każda osoba, z którą mamy do czynienia, jest inna. Musimy wziąć pod uwagę w komponowaniu diety dla takiej osoby jej indywidualne potrzeby, predyspozycje, możliwości i takie rzeczy jak problemy z połykaniem, trudności z jedzeniem, z gryzieniem, tak? To wszystko też są bardzo ważne aspekty, na które należy zwrócić uwagę, bo czasami wystarczy prosty zabieg typu zamiast zrobienie zupy zwykłej, zrobienie zupy kremu, zrobienie koktajlu, tak jak zrobiliśmy przed chwileczką, czy zrobienie po prostu troszeczkę rzadszej konsystencji, a będzie nam dużo łatwiej i osoba, której przygotujemy taki posiłek, mamy większą gwarancję, że ten posiłek zje. Bardzo ważne jest też to, co powiedziałam na początku, czyli regularność posiłku. To, że przyzwyczaimy nasz organizm do konkretnych pór, sprawi też to, że nasz organizm będzie lepiej posiłki trawił. Zasada spożywania posiłków jest też istotna, jeżeli chodzi o pory.
Jeżeli chodzimy spać w godzinach późno nocnych, to nie musimy kończyć ostatniego posiłku o godzinie osiemnastej. Możemy go zjeść troszeczkę później. Najważniejsze jest to, żeby ostatni posiłek był zjadany mniej więcej dwie, dwie i pół godziny przed snem, tak żeby wszystko to, co zjemy, mogło zostać strawione i żeby nasz organizm w okresie nocnym, w którym przygotowujemy się do spania i do, mamy czas na regenerację naszego organizmu, żeby nie zajmował się trawieniem posiłku. Czas nocny jest czasem na regenerację i odpoczynek i to też jeżeli chodzi o nasz przewód pokarmowy. On tak jak każdy inny element naszego organizmu potrzebuje czasu na odpoczynek, więc moment, w którym śpimy, też jest właśnie takim momentem. Dlatego jeżeli ostatni posiłek zjemy około dwie trzy godziny przed pójściem spać, to mamy pewność, że to, co zjedliśmy na kolację, będzie strawione i wykorzystane przez nasz organizm. W innym wypadku, jeżeli zjemy posiłek za późno, po pierwsze się nie wyśpimy, bo nasz organizm będzie przez północy zajmował się tym, żeby strawić to, co zjedliśmy, a po drugie nie przyswoimy wszystkiego tak, jak powinniśmy, bo część procesów w naszym organizmie w okresie nocnym jest wyciszana i osłabiana. Jeżeli już zjemy kolację i pójdziemy spać i ta kolacja jest zjedzona dosyć odpowiedniej porze, to musimy pamiętać o tym, żeby nasz pierwszy posiłek, jakim jest śniadanie, też był zjedzony ani nie za wcześnie, ani nie za późno. Nasz organizm, tak jak i my, potrzebuje czasu, żeby się obudzić, czyli nie jest, nie powinniśmy robić tak, że wstajemy rano i od razu zjadamy śniadanie, tylko dajemy sobie chwilkę na rozbudzenie. Około trzydzieści czterdzieści minut to odpowiedni czas na obudzenie naszego organizmu i to właśnie po około trzydziestu czterdziestu minutach powinniśmy zjeść pierwszy posiłek. Jeżeli zjemy go za późno, to też zabraknie nam energii na tak zwany poranny rozruch, czyli będzie brakowało nam podstawowych składników odżywczych i będziemy zaspani, będziemy zmęczeni, będzie nam ciężej rozpocząć dzień. Natomiast jeżeli zjemy posiłek w odpowiedniej porze, to ten rozruch będzie dużo łatwiejszy i dużo wygodniej i szybciej będziemy w stanie się obudzić. Prosta sałateczka, która nie wymaga dużo czasu, dużo nakładu pracy. Możemy ją też posypać odrobiną słonecznika. Każdy nasz posiłek musimy pamiętać o tym, żeby był dostosowany do nas, ale też żeby był odpowiednio zbilansowany. Skupiałam się na podstawowych makroskładnikach, czyli białku, tłuszczu i węglowodanach, ale musimy pamiętać też to, że oprócz tych makroskładników mamy też witaminy i składniki mineralne, na które zapotrzebowanie uzależnione jest od tego, z jaką chorobą się borykamy, jakie mamy indywidualne predyspozycje, czy też niedobory.
Wówczas taką dietę musimy zbilansować i troszeczkę zmodyfikować, w zależności od tego, czego dana osoba potrzebuje. Natomiast podstawowe elementy, czyli regularność posiłków, odpowiednie pory spożywania śniadania, kolacji, przerwy między posiłkami, w zależności od tego, ile tych posiłków jest, optymalnie około trzy cztery godziny. To są podstawowe aspekty, które dla wszystkich z nas są takie same i każdy z nas powinien o tym pamiętać. Nie zapominajmy też, że nie tylko posiłki stałe, ale również nawodnienie naszego organizmu jest bardzo ważne i te dwa, dwa i pół litra płynów dziennie każdy z nas powinien spożywać. Jeżeli jesteśmy osobami leżącymi, mniej aktywnymi, to możemy troszeczkę zmniejszyć ilość tych płynów. Natomiast im większa jest nasza aktywność, tym ilość płynów w ciągu dnia powinna być większa. Podkreślam słowo płynów, bo nie chodzi tutaj tylko o wodę, ale również o zupy, koktajle, herbaty, kawy. To wszystko wlicza się do naszego bilansu płynowego w ciągu dnia i również jest bardzo ważnym elementem dla prawidłowego funkcjonowania organizmu. Mam nadzieję, że te najważniejsze zasady, które Państwu opowiedziałam, pomogą zrozumieć i prawidłowo zbilansować posiłki i że będzie Państwu dużo łatwiej teraz w przygotowywaniu szybkich, łatwych przekąsek, ale też będą Państwo mieli większą świadomość tego, że żywienie jest dla nas ważne i że powinniśmy o tym pamiętać, wybierając wszystkie posiłki i tworząc nasze podstawowe jadłospisy.